Hej, z tej strony Emilia. Zapraszam na haul, w którym pokażę Wam produkty pochodzące ze sklepu JJ's House. Mieliście okazję już widzieć film z udziałem JJ's House ze względu na to, że wcześniej już taki robiłam. Także jako że współpraca była i jest nadal owocna, zdecydowałam się ją ponowić. I w dzisiejszym filmie pokażę Wam buty, które sobie wybrałam oraz kapelusze, które widzicie z tyłu. Buty wybrałam, słuchajcie, na jesień, zimę, ale wybrałam również na sezon letni, więc mam nadzieję, że tutaj Was coś zainteresuje. I od razu przechodząc do rzeczy pokażę Wam buty, które chyba w tej chwili są jakby największym takim hitem, tak zauważyłam przynajmniej, czyli nic innego jak takie traperki jakby. One są zamszowe i są sznurowane. Co jest takim minusem, ja bym wolała, żeby tutaj był zamek, ponieważ zdecydowanie bardziej wolę właśnie w ten sposób, kiedy otwierają się buty. Ale muszę Wam powiedzieć, że są bardzo wygodne, mają fajną antypoślizgową podeszwę i też mam wrażenie, że nie będzie mi w nich zimno, także jestem z nich zadowolona, wyglądają naprawdę fajnie na nodze. Myślę, że pasują zarówno do spódnic, sukienek, jak i do spodni, także jest to naprawdę super wybór. Na co Wam muszę zwrócić uwagę, to to, żebyście brali rozmiary większe niż macie, ponieważ ten tutaj to jest 39, ja natomiast normalnie noszę rozmiar 38, także o jeden rozmiar tak spokojnie bierzcie sobie większe. Dostałam tutaj te buciki w takich opakowaniach ze sznurkiem i to jest fajne rozwiązanie, bo ja sobie te takie po prostu wykorzystam to, tak? To będzie mi na pewno służyło jeszcze do czegoś, tutaj będę coś magazynować, także ja jak najbardziej lubię takie rozwiązania, zdecydowanie wolę to niż jakieś foliowe torebki, nawet kartony też, słuchajcie, niekoniecznie, bo tych kartonów potem jest milion, więc to jest ok. Wybrałam sobie jeszcze też coś w tym guście, ponieważ ja w ogóle lubię takie sznurowane buty na jesień, na zimę, po prostu jest to jakby mój styl. Ale lubię bardziej takie, wiecie, takie standardowe, takie ponadczasowe rozwiązania, klasyki tak zwane. I tutaj wybrałam sobie coś takiego bardziej do spódnicy. Bardzo mi się podoba ten but, wyobraźcie sobie, że jest bardzo, bardzo wygodny, bo miałam okazję już tutaj co prawda po domu, ale w nich chodzić. Mają tutaj zamek, co jest jak najbardziej na plus, jest też sznurowadło i wydaje mi się, że wyglądają naprawdę bardzo ładnie i ten obcas, mimo że no jest, nie czuję się go w ogóle, są fajnie wyprofilowane i tak jak Wam mówiłam, wybrałam sobie w rozmiarze 39. Widziałam jeszcze te buty w kolorze beżowym i powiem Wam szczerze, zastanawiałam się nad nimi i myślałam, żeby je sobie wybrać, ale nie odważyłam się i zdecydowałam się na taki klasyk czarny. W sumie nie wiem, czy żałuję, bo może te takie beżowe, jakby bardziej białe, wyglądałyby tak bardziej, wiecie, ciekawie. Tym bardziej, że teraz jest też moda na właśnie takie kolory.
Ale cóż, zdecydowałam się na takie, te mi się również podobają i mam nadzieję, że długo będą mi służyły. Teraz coś bardziej jesiennego, ale tym razem już nie dla mnie, tylko dla mojej mamy, bo pomyślałam sobie, że w sumie czemu nie, jakby nie włączyć ją w tą akcję i nie wziąć czegoś dla niej, szczególnie, że wiecie, no ja nie potrzebuję miliona par butów, więc wzięłam dla niej takie mokasynki, które tak naprawdę pewnie Wam się bardzo kojarzą z męskimi, bo one są rzeczywiście z męskiej części jakby sekcji. Nie zmienia to faktu, że moim zdaniem wyglądają bardzo ładnie i są to takie, no wydaje mi się, że fajne buty, wiecie, że nawet kobieta może w nich chodzić. Mam nadzieję, że nie mylę się, mam nadzieję, że tak będzie. Ja mojej mamie wzięłam rozmiar 40, ponieważ ona nosi 39, ale nie wiem, przyznam szczerze, czy te 39 nie byłyby odpowiedniejsze, ponieważ dosyć długi jest ten nosek i ten kolor w ogóle jest bardzo ładny. Jak widzicie, to jest taka wisienka, taki bardzo ładny, taki burgund, machoń, pięknie to wygląda. Ma fajny właśnie tutaj ten akcent, ten element zdobienny, zdobniczy, Matko Święta, więc fajnie to się prezentuje i mimo, że to są męskie buty, mi się wydaje, że mogą naprawdę super prezentować się na kobiecej stopie. Mam nadzieję, że będą równie wygodne. Moja mama jeszcze ich nie mierzyła, ale z zamysłem dla niej po prostu je wzięłam, także mam nadzieję, że będzie fajnie jej się nosić. Ja Wam na początku nie powiedziałam, że to nie są skórzane buty, także co kto lubi, ale wyglądają bardzo porządnie, także mam nadzieję, że będą długo służyć. No i na koniec, to znaczy na koniec, jeśli chodzi o buty, bo jeszcze mam te kapelusze z tyłu Wam do pokazania, będą buty, które wybrałam sobie na okres letni. Tutaj troszeczkę sprawa jest bardziej skomplikowana, bo jednak letnie buty trochę ciężej jest, przynajmniej mnie, nie wiem, dajcie mi znać, czy Wy też tak macie, trochę ciężej jest mi wybrać. Wybrałam sobie coś takiego i one są jakby minimalnie na mnie za małe. Nie wiem, czy będą zdawały egzamin i czy będzie mi się je mimo wszystko dobrze nosić. Jest to rozmiar 39. Bardzo mi się na stronie spodobały, wyglądały przepięknie i w sumie są to takie buty, których ja bym potrzebowała, powiem Wam szczerze, bo czarne buty, takie eleganckie, klasyczne, zawsze się przydają i te takie mi się właśnie wydały. Przy tym ja mam zawsze też problem z tym, że tutaj jest za mocno wycięte. No tutaj nie wiem, będę musiała zobaczyć, czy one będą mi się sprawdzały. Wzięłam sobie w kolorze czarnym oraz również wzięłam sobie w kolorze brązowym, bo bardzo lubię w takim kolorze buty. Wydaje mi się, że też pasują wtedy do wszystkiego. Ale tak jak mówię, nie jestem do końca pewna, czy w nich mi będzie się wygodnie chodziło, bo one są tak jakby na styk, wiecie? Po prostu mam wrażenie, że ten palec jest, zresztą ocencie sami, że ten palec jest na wierzchu, także Nie wiem, nie wiem, dajcie mi znać, co myślicie. Wydaje mi się, że buty naprawdę są bardzo ładne. Ten obcas też jest taki akurat, nie za duży, nie za mały, więc takie właśnie buty lubię, jeśli chodzi o, no, czy lato, czy jesień. Ja ogólnie już teraz jakby niekoniecznie jestem za słupkiem, ponieważ nie za słupkiem, bo to jest słupek, za szpilką, dlatego że no po prostu niewygodnie mi się w tym chodzi i już teraz z wiekiem po prostu stawiam zdecydowanie na wygodę, ale staram się mimo to, żeby wyglądało to ładnie, zgrabnie, kobieco. No i ostatnie buty, które również nie są na szpilce, a są letnie, to są takie białe, przepiękne uważam buty, które mają mniejszy troszeczkę obcas, ale wyglądają fajnie. I to jest, wiecie, to jest takie trochę takie pokonanie swojej strefy komfortu, bo kolor biały kojarzy się z takimi, wiecie, typowo na komunię butami. Natomiast wiem, że biały teraz jest modny, więc mam nadzieję, że te buty będę nosić. To jest również rozmiar 39. Uważam, że naprawdę wyglądają prześlicznie. Żałuję tylko, że tutaj nie mają regulacji, ponieważ jednak one są dosyć szerokie tutaj na mnie w palcach, więc wolałabym, żeby tutaj była regulacja, jakiś, wiecie, taki paseczek jak tu, żeby można było to zmienić. No ale zobaczymy. Ja mam w rozmiarze, jakim mówiłam Wam? 39 chyba i naprawdę prezentują się one pięknie. Także z butów to by było tyle. Oraz mam jeszcze kapelusze. I teraz słuchajcie, prośba do Was, ponieważ wśród nich mam <laughs> kapelusz taki jesienny. Dajcie mi znać, proszę Was, w którym kapeluszu wyglądam fajnie. Ponieważ to jest coś, co mi się bardzo, bardzo podoba, natomiast nie do końca jestem do tego przekonana. I wiecie, samą siebie inaczej się widzi, inaczej widzą to inni, inaczej będziecie widzieć to Wy, więc doradźcie mi proszę, czy to jest to, czy daj sobie lepiej już z tym spokój. To jest kapelusz, słuchajcie, na jesień, na zimę. I on ma bardzo fajny myk, dlatego że w środku bardzo często kapelusze są po prostu za wielkie. On ma bardzo fajny myk, że tutaj ma taką tasiemkę i można tą tasiemką sobie wyregulować po prostu obwód głowy. Wyglądam w nim, uwaga, tam tararam, tak. Tak wyglądam w tym kapeluszu. I ja siebie tak widziałam, bo mam czarny płaszcz, jakieś tam dodatki, coś tam, coś tam. Widziałam się właśnie, że będę w takich kapeluszach chodzić na zimę, ale nie jestem teraz przekonana. On jest bardzo fajny gatunkowo. Akurat ma takie rondo, jak ja lubię, nie za duże, nie za małe. Ale nie wiem, czy też nie jest za bardzo taki kowbojski. Ma bardzo ładny tutaj taki akcent delikatny, jest w ogóle taki klasyczny. No i ma chyba 30%, o ile się nie mylę, w składzie wełny. Także to jest jak najbardziej na plus.
Nie wiem, dajcie mi znać, co wy myślicie, bo on mi się niesamowicie podoba, natomiast nie wiem właśnie, czy tak samo jak z tymi butami białymi, czy to jest moja strefa komfortu, czy też nie. Natomiast jeśli chodzi o kapelusze na lato, bo takie też właśnie pragnęłam mieć, pokazywałam Wam, że kupiłam sobie na AliExpress kapelusz i ten z AliExpress wygląda w ten sposób, to już go Wam pokazywałam. Tutaj też jest ta tasiemka taka, w której możecie sobie ten kapelusz wyregulować, to rondo, to znaczy ten środek. I tak wygląda kapelusz z AliExpress. Tak on się prezentuje. Co mnie najbardziej denerwuje, to to, że to rondo tak się jakby delikatnie, wiecie, roluje. Nie jest takie całkiem proste, ale tak wyglądam, bo chodzi mi o to, że teraz mierzę tego z AliExpress, żeby po prostu, żebyście mi doradzili, w którym wyglądam najlepiej. O tak, bo wybrałam sobie dwa właśnie z JJ's House, a ten jest z AliExpress i ten wygląda w ten sposób i tego sobie zostawiłam. Natomiast te, które właśnie z JJ's House sobie wybrałam, są takie. Zobaczcie. Ten był z AliExpress, ten jest właśnie stąd, ma troszeczkę taką jakby szerszą tasiemkę. Oraz wybrałam sobie jeszcze taki kozacki. Ma bardzo ładne tutaj wykończenie. I teraz Wam powiem tak, jeśli chodzi o porównanie jakości, to te zdecydowanie właśnie z JJ's House są lepsze od tego z AliExpress. Jezus, ja tutaj robię, wiecie, jakbyście zobaczyli, co ja mam tutaj na dole, to byście padli. Ponieważ ten tutaj, widać, że jest taki materiał nie do końca, wiecie, naturalny. Ten jest dużo, dużo ładniejszy, jeśli chodzi o kolor i dużo ładniejsze jest takie wykończenie jakby. Natomiast ten w ogóle bije wszystkie na głowę, bo jest ładniejszy moim zdaniem od tego tutaj. Natomiast co mi się tak nie tyle, że nie podoba, co jakby nie jest taką klasyką, to właśnie to wykończenie tutaj takie surowe, bo to jest fajne, natomiast ja wolę jednak takie bardziej, znacie mnie, klasyczne, takie kobiece bardziej rozwiązania i nie jestem pewna, czy to wygląda fajnie. Ale teraz, żeby nie była gołosłowna, pokazałam Wam, jak wyglądałam w tym właśnie z AliExpress. Teraz pokazuję Wam, jak wyglądam w tym tutaj bardzo podobnym. Tak to się prezentuje. Ja oczywiście mogę też sobie tak z tyłu założyć, wiecie, mogę sobie bardziej jak naprzód, więc dajcie mi znać, w którym prezentuje się lepiej. On ma tutaj tę taką szerszą tasiemkę i też rozważałam to, bo ta tasiemka mi się chyba tak nie do końca podoba, taka szeroka, żeby sobie zmienić z tej. Wszelkie sugestie, komentarze są bardzo mile widziane, bo naprawdę chciałabym sobie zostawić jeden góra, dwa, a reszty nie, bo nie mam takiej potrzeby, żeby mieć aż tyle. Także tak się prezentuje i tutaj wydaje mi się, że te rondo też jest takie delikatnie okrągłe. Ono jest chyba trochę większe, minimalnie szersze, zobaczcie.
W ogóle minimalnie one są różne. Nie, one są takie samo, no może tak delikatnie, zobaczcie. Także tak się prezentują. No i ten właśnie, który uważam, że jest najlepiej wykonany, który jest najpiękniejszy, ale jest taki już totalnie innym stylem. Dajcie mi znać, w którym najlepiej się prezentuje i w którym będę fajnie wyglądała do wszystkiego, tak wiecie, czy na sportowo, czy na elegancko. Ja wiem, że to są wakacje, ja wiem, że to jest plaża, ale jednak ja wolę mieć wybór. Na zasadzie lubię się czuć zawsze elegancko, jakby tak do końca z sobą, a jeśli coś mi nie pasuje do końca stylem, no to wtedy mam z tym problem. No, więc tak się prezentuje w tym. On ma też regulację, no i ma właśnie takie kozackie tutaj wykończenie, także tak się prezentuje. No i tym akcentem bym kończyła ten film. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeśli macie ochotę, to zajrzyjcie sobie do opisu, tam macie wszelkie linki, macie też dodatkowe informacje na temat strony. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Serdecznie Was zapraszam do kolejnych, a jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to też do tego zachęcam. Widzimy się w kolejnym filmiku. Dajcie znać, jaki byście chcieli zobaczyć u mnie na kanale. Pozdrawiam, pa pa!
Just smile, 'cause I want you. Just smile, 'cause I need you to. Just smile, 'cause I want you. Just smile, 'cause I need you to.